All members of my cabinet to marshal the best powers at their disposal to defeat what was record inflation and rapidly bringing down costs and prices.
Potem przekieruję wszystkich moich członków gabinetu, aby wykorzystali swoje prerogatywy, aby pokonali to, co było rekordową inflacją i natychmiast zmniejszyć koszty życia oraz ceny.
This was caused by massive overspending and escalating energy prices, and that is why today I will also declare a national energy emergency.
Kryzys inflacyjny został wywołany przez masywne, nadmierne wydatki i eskalujące ceny energii. Dlatego właśnie dzisiaj również ogłaszam
We will drill, baby.
krajowy stan awaryjny w zakresie energetyki. Będziemy wiercić, będziemy wiercić.
We will be a manufacturing nation once again, and we have something that no other manufacturing nation will ever have, the largest amount of oil and gas of any country on earth, and we are going to use it.
Ameryka stanie się krajem wytwórczym ponownie i mamy coś, czego nie ma żaden inny kraj wytwórczy, czego nie będzie miał kiedykolwiek, największą ilość ropy i gazu wśród jakichkolwiek krajów na ziemi i będziemy korzystać z nich.
Going to use it.
Będziemy korzystać.
We will bring prices down, fill our strategic reserves up again, right to the top, and export American energy all over the world.
Ceny spadną. Zapełnimy nasze strategiczne rezerwy ponownie aż po sam korek i będziemy eksportować amerykańską energię na cały świat.
We will be a rich nation again, and it is that liquid gold under our feet that will help to do it.
Będziemy krajem bogatym znów. I to jest właśnie to płynne złoto, które mamy dosłownie pod nogami, które nam w tym pomoże.
With my actions.